Włącz i zostań z nami.
Moi drodzy, nasza dzisiejsza Eucharystia będzie wyrazem szczególnego dziękczynienia za dar powołania do życia konsekrowanego. Niech nasza wspólna Eucharystia stanie się dla nas źródłem prawdziwej miłości, dla nas samych i tych, do których jesteśmy posłani, i tych, których spotykamy na naszej drodze życia.
Symeon i Anna, prowadzeni i oświeceni przez Ducha Świętego, przybyli do świątyni, poznali Chrystusa i z radością wyznali wiarę w Niego. Podobnie i my, zgromadzeni przez Ducha Świętego, dążymy na spotkanie z Chrystusem. Znajdziemy Go i poznamy przy łamaniu chleba, a kiedyś spotkamy się z Nim, gdy przyjdzie w chwale. Pobłogosław te świece i przyjmij prośby swojego ludu, który się zgromadził, aby je nieść ku Twojej chwale. Spraw, niech drogą cnót dojdzie do światłości bez końca. Przez Chrystusa, Pana naszego.
Nędzny żłobie urodzony, brzuchu za kolebkę dano. Cóż jest czym był otoczony, bydło, pasterze i siano. Ubodzy was to spotkało, witać go przed bogaczami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Światło na oświecenie pogan i chwałę ludu Twego Izraela. Światło na oświecenie pogan i chwałę ludu Twego Izraela. Światło na oświecenie pogan I chwałę ludu Twego Izraela. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Światło na oświecenie pogan i chwałę ludu Twego Izraela.
Boże, Twój jednorodzony Syn, który przyjął nasze ludzkie ciało, został w dniu dzisiejszym przedstawiony w świątyni. Pokornie Cię błagamy, spraw, abyśmy mogli stanąć przed Tobą z czystymi sercami. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Dlatego tak po franciszkańsku skromnie spróbujmy nasze myśli roztoczyć czy prowadzić tylko wokół dwóch słów. Ofiarować się albo ofiarować i być gorliwym. Jeżeli chodzi o to pierwsze słowo, w języku polskim słowo ofiara ma takie dosyć negatywne znaczenie. Kojarzymy je zawsze jednak z bólem, z trudem, z czymś przykrym, z czymś, co łączy się z jakimś poświęceniem, nieprzyjemnością. Trochę inaczej jest ze słowem ofiarować. Bo chociaż z jednej strony ofiarować to zawsze dać coś z siebie, to z drugiej strony przecież wiele człowiek ofiaruje i w różnych sytuacjach wiele daje z siebie, nawet do końca nie zdając sobie z tego sprawy. Na przykład weźmy taką mamę, weźmy tatę, którzy ofiarują coś swojemu dziecku. To ofiarowanie czegoś swojemu dziecku, jakiś prezent, wcale się nie łączy z czymś trudnym czy nieprzyjemnym. Rodzice wtedy też nie mówią o czymś, że poświęcają się, że tracą czas, nie wypominają tego dziecku. Z radością wiele rzeczy dla tego dziecka czynią, ofiarują. Moi drodzy, dziś uroczystość ofiarowania Pańskiego. Jezus jest ofiarowany w świątyni. Nie jest tam jednak sam, jest tam ze swoją matką, oczywiście. Jest święty Józef, pokorny jak zawsze, cichy. Łukasz niewiele o nim mówi. Ale są jeszcze inne osoby. Jest jeszcze Symeon i Anna, którzy w tej świątyni często bywali, nie opuszczali jej.
Moi drodzy, Benedykt XVI mówił kiedyś tak. W wielkim zgiełku wielu osób zajętych swoimi sprawami, kapłanów, lewitów z ich kolejkami posług, licznie zebranymi pobożnymi wiernymi, pielgrzymami, nikt nie zdaje sobie sprawy z tego, co się dzieje. Tylko ci dwoje staruszków, Symeon i Anna, odkrywają wielką nowość. A to dlatego, że przyprowadził ich tam Duch Święty. On im to obiecał, że z tego świata, szczególnie Symeon, nie odejdzie, zanim wpierw nie zobaczy Mesjasza. Tak również powinno być w ofiarowaniu się naszym, ofiarowaniu się osób konsekrowanych dobremu Bogu, ale nie tylko osób konsekrowanych. To dar z siebie dla Niego, radosny, bez wypominania, bez pretensji. Tylko dlatego, bo wypływa z miłości. Nie ma innego argumentu, nie ma też innego sensu, motywu składania ślubów, jak tylko miłość do Boga. To z kolei znaczy, że ten, kto płonie, ten, kto miłością płonie, jest zaangażowany, jest gorliwy. Co to z kolei znaczy? Gorliwym jest ten, który nie oszczędza czasu, który z wielkim zapałem, z wielkim oddaniem, z wielką pasją wykonuje swoje powołanie. Nie ma w tym cienia jakiejś dawania czegoś z łaski, dawania czegoś, bo tak wypada, bo tak muszę. Z miłości. Gorliwość wypływa zawsze z miłości. Nie można być gorliwym na pół roku, na 2 lata, na 5 lat. Gorliwość jest albo jej nie ma. Dlatego rzeczywiście trzeba nam prosić dzisiaj dobrego Boga, by nam tej gorliwości, tej łaski gorliwości dawał jak najwięcej. Papież Franciszek z kolei mówi, jesteśmy w sercu Kościoła. Tak mówi papież Franciszek, ale przez wieki te słowa się przewijają. Jan Paweł II powie, ofiarowanie w świątyni zostaje niejako pomnożone przez oddanie się tylu na świecie serc konsekrowanych. Niewątpliwie ten świat dzisiaj potrzebuje osób konsekrowanych. Niewątpliwie ten świat bardzo potrzebuje osób, które całkowicie ofiarowały się Panu Bogu.
Wszystkiego, co prowadzi do zła, aby grzech cię nie opanował. Czy wyrzekasz się szatana, który jest głównym sprawcą grzechu?
Czy wierzysz w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi? Czy wierzysz w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, narodzonego z Maryi Dziewicy, umęczonego i pogrzebanego, który powstał z martwych i zasiada po prawicy Ojca? Czy wierzysz w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, obcowanie świętych, odpuszczenie grzechów, zmartwychwstanie ciała i życie wieczne?
Gramy dla Ciebie i Twojej rodziny.